Lecimy, lecimy, lecimy widzowie, witam was bardzo serdecznie, jestem Ross Pierdoloni, ze mną jest Żwiro.
Witam. Gramy właśnie na Francuzów, komunistów.
Lecimy.
I to jest Moving.
Dokładnie, French, Com French Commune.
Jesteśmy w Senegalu.
Dobra, lecimy, lecimy, jest passa, jest w ogóle, jest git. Poprzedni odcinek wygraliśmy. Lecimy dalej.
Graliśmy. To jest po prostu jakiś tuba.
Mamy tak. Senegal jakiś skip, nie?
No to go ten. Jest Senegal tu.
Mamy pierwszą rundę tutaj, widzowie.
Go tuba. Muszę sobie odświeżyć.
Zostawcie, zostawcie lajka, suba, komentarz dla zasięgu. Pozdrawiam wszystkich widzów tutaj kanału.
Tak jest, tak jest.
Ross, Ross Pierdoloni.
Ja mam taką zagadkę dla widzów. Czy wiecie, jak nazywa się przyrząd do mierzenia słów?
Proszę cię. Jak się nazywa, Przemysławie?
Otóż suwmiarka.
Suwmiarka. A myślałem, że cudzysłów.
<laughs>
<laughs> Taki żarcik inside.
Aj, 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 jednak nie.
Ajajaj, widzowie będą wiedzieć, którzy...
Dobra, mamy drogę z betonu. Jesteśmy na Filipinach. Ja bym tu chciał znaleźć taki fajny znaczek, gdzie będzie napisane, co to jest za prowincja.
Lecimy. W... Mamy moving, mamy moving. Mamy moving, Przemysławie, przypominam ci.
Tak, tak, wiem, wiem. O, mam znaczek. To jest Tajlandia jednak.
<laughs> Oj, Tajlandia, zdecydowanie.
A i tak bym chciał znaleźć jakiś fajny znaczek. Dobra, na spacji lecimy.
Lecimy. Ja w sumie nic tutaj nie znajdę.
Tak zwane zapierdalanie mody.
Tajlandia to ja sobie mogę pojechać drogą. Poszukać jakiejś tutaj pit stopu, żeby sobie zjeść hot doga. Bo i tak chuja tu znajdę, widzowie.
Oj, w Tajlandii to chyba nie serwują hot dogów.
Nie? <laughs> Myślę, że może jednak.
<laughs> Jest na pewno napisane K.
Myślę, że dosłownie hot dogi.
Chuj wie co.
<laughs> Dogi, ciepłe, pieski.
Heh.
<laughs> Po chińsku.
Heh. Heh. To chyba jednak w Tajlandii.
Taki żarcik. Kosmonaucik.
Żarcik kosmonaucik. Yy.
Dobra.
Czemu tu ma pani taką chustę islamską?
W sumie ja ci tutaj nic nie pomogę, Przemysławie. Nic a nic. Totalnie się kurwa nie znam na Tajlandii.
No ja szukam, kurde, czego.
Mogę ci pomóc szukać czegoś. O kurwa.
No, pomóż mi szukać.
So, sorry widzowie, ale już... Tajlandia to transformatory, nie? Te coś tam napisane jest.
No, ja to chuja mówię akurat. O, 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 coś tu było.
Prowincje mówią, nie? Mi się wydaje tylko.
Ko kosz jest jakiś.
Czekaj. To nic nie mówi.
Znalazłem kosz. Ale sześć sześć dwa sześć dziewięć jest kod pocztowy.
Kosz.
<laughs>
Nie znam kodów pocztowych.
sześć sześć dwa sześć dziewięć. <laughs> To jest taki kod pocztowy.
Jesteś kurwa zamazane.
<laughs>
Jesteś na koszu.
Na koszu, no.
A widzę, no, sześć sześć dwa sześć. A to są góry takie, ja bym to szedł tak północny zachód.
Coś się tu kurwa dzieje, ale to jest pis.
A tu co było?
Ale znalazłem jakiś baner i chuj z tego wiem.
Czekaj.
zero siedemdziesiąt sześć kierunkowy.
To jest ta chujowa czcionka.
zero siedemdziesiąt trzy kierunkowy.
A telefon?
zero, no, zero siedemdziesiąt trzy.
Siódemki są południowe, tak.
Na pewno jest siedemdziesiąt trzy kierunkowy.
Kurwa. No góry są na południu, no.
Gdzie?
No możemy dać albo tu, albo Chiang Mai. Albo tu, albo Chiang Mai.
Dobra. Dałem już. O kur...
Co pięć ka zrobić?
Co? Co?
No.
Co? No, widzowie.
Jak to się stało?
Podejrzane, podejrzane bym. No, ja bym ich obserwował, widzowie. Tutaj kole kolegów Francuzów.
No zdarza się, no. Seven D. Kurczę, Ekwador, Kolumbia.
O?
Ekwador, Kolumbia.
Może, może, no. Moshi Moshi.
Moshi Moshi. Misa Misa.
Isamane.
Mario Jose Alcalde. Jakieś juki rosną, to może Meksyk nawet.
Kolu... Kolumbia. Szukam znaku jakiegoś, czy będzie krzyż kolumbijski.
Bo jakiś zna- znaczek znaleźć, no.
Dobra, mam znak.
Gdzie
Krzyż kolumbijski jest. Na znaku.
ty gadasz?
No. Partido Conservador.
Partido Conservador.
Znalazłem to. Eleazar González Casas. To samo znalazłem.
Pas. Pas. Pas jest napisane.
Pas? No ale to ich... Kolumbia to jest sto procent.
Ale jest pas w Kolumbii?
To to rok były.
Pas.
Ale Mario i Jose. Para. Newoliberalizmo. Jakiś znak jest. O kurwa, liberalizmo.
Liberalizmu.
Jesteście niepoważni.
Nie no, nie znajdziemy tego paza.
Are you, nie, are you niepoważni? Dobra, Kolumbia chyba środek, nie? To jest dru...
Kolumbii, czekaj, czekaj, zaraz coś znajdziemy może jeszcze.
druga runda, no. Nie będziemy tak, kurwa. Oni pięćka znajdą i jesteśmy w piździe. Żółte blachy na aucie są.
Chiquinquirá.
Żółte blachy na aucie znalazłem już. Z Kolumbia dwieście procent, ale no.
Hmm.
Nie wiem. Nie wiem. Środek chyba, nie? Nie będziemy im pięć ka dawać.
Czekaj, czekaj.
No dobra, no. Kolumbia sto procent, ale no gdzie, to nie powiem ci. Jeszcze szukam, no ale zobaczymy.
San Miguel de Sena.
O! Fajny znak mam.
To jest San Miguel.
Czekaj, czy, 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 czy.
San Miguel de Sena.
Bosque, Penacio de Protectoras Bosque, Agua Bosque, Habitats. Dobra, tu nic nie ma. Tak, tu jest ziomu ten kasa znowu. Partido Conservator. Chuj z tego. Fajny znak znalazłem, na którym nic nie ma, widzowie. Nic! Albo może było, ale jestem kurwa ślepy. O! Pena Blanca. No i chuj z tego.
Kurwa, no nie, nic nie widzę.
Będziemy szukać w Kolumbii, kurwa, miasta.
Tu?
Na wsi.
Ja wiem, ja wiem, gdzie to jest.
No to mów mi.
Gdzieś tutaj na pewno. Szukaj tutaj San Miguel de Sena. Sema.
Gdzie? Tu gdzieś?
Yy, Cundinamarca, jak se najedziesz na ten, przybliżysz na te przerwane, to jest Cundinamarca.
Przy Bogocie? No a i w Cundinamarca San Miguel de Sema mam szukać.
Tak.
Tak? Dobra.
Tak, tak, tak.
Dobra.
To kurwa nie ma.
Bo ja wyjechałem w ogóle. Gdzie ty jesteś tu?
Kurwa, no nie ma tego tutaj. No chyba nie wiemy po prostu w środek tego Cundinamarca.
Skąd wiesz, że to jest Cundinamarca?
Bo mam napisane Cundinamarca.
Może jeszcze szukamy.
No nie widzę nigdzie, no. Tutaj bym walił San Francisco Elsa.
Że Cundinamarca też jest tu.
Też kliknął od razu.
Tu też jest Cundinamarca. Gdzie ja klikam?
No tak, wiem, wiem.
Dobra, San Francisco.
No.
Aha. Jest kurwa żart jebany.
Jest San Miguel. No koledzy.
Koledzy tutaj do reporta są.
Nie no, koledzy po prostu umieją dobrze skanować.
No, a my chujowo, nie? Też jest godzina tutaj taka niefajna.
Dobra, mamy Urugwaj. Chyba nie trzeba nic dodawać więcej. Ramos Otero.
No to puszuj.
Puszuj, puszuj. Mówisz? Dobra, no to lecimy. Lecimy.
Na spokojnie. To niech przy, przy...
Mhm, dobry Urugwaj, widzowie.
O. Ciekawe. To jest przy morzu samym.
Przy morzu, dobra, mamy tak. Mamy Ghana, mamy morze na west. To.
To jest...
Akra? Gdzieś tu?
Keta?
To?
Jest taki coś? Keta?
Keta? Keta? Keta, tu jest Keta. Tu jest Keta.
Gdzie?
Tu mam.
Kurwa, gdzie jest Keta?
Tu zaznaczone mam.
No to go Keta.
Go Keta.
No to go Keta.
Kurwa mać, to jest, to jest współpraca. <laughs> Jak to mamy, to jest hit po prostu. Musicie zostawić lajka, suba i komentarz. O, mamy to.
No też mają.
Nieważne, my to też mamy. To się liczy. Widzowie.
Mamy to, widzowie.
Mamy to, widzowie. Lajki, suby, wszystko. Proszę was bardzo serdecznie. Yy, mamy tak, europejskie blachy.
Kropka. Rifty jakieś? Nie ma riftu.
Us.
Słacinka.
Tak. Yy, nie, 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 to jest nie z łacinka, to jest yy, cyrylica tutaj mamy. Znalazłem cyrylicę na pewno, no.
No mamy. To jest Bułgaria? Nie.
Serbia?
Serbia? Nie. Wiem.
Żółte znaki. Chorwacja?
Gdzie ma żółte znaki?
Ma, znalazłem żółty znak.
Ale w jakim sensie jest żółty?
No już ci nie powiem, bo już go minąłem.
A, widzę, widzę. Jakie są miejscowości? Ochrid?
Masz?
Bolnica?
Ochrid, yy, Albanii... Czekaj, Ochrid, Ochrid. Kurwa, gdzie Ochrid? Yy, Ochrid tu jest, Macedonia.
Ochrid?
Tu mam. Mam Ochrid.
Kurwa, go Ochrid.
Dobra. <laughs> Jasny chuj. <laughs> Ale, ale akcja.
Znaczy to jest znak na Ochrid. Także.
No, to gdzieś tu będzie blisko, nie?
Ale może...
Aha.
No to blisko, Weles.
<laughs> Śro- oni, te, oni też znaleźli Ochrid. <laughs> Kurwa, co chłopy grają, ty.
<laughs> Na spokojnie.
No spokojnie.
Bo to jest moving właśnie. Na moving nie mam takiej przewagi jak na no moving.
No. No właśnie czuję mocniej się na moving.
To jest ten. To jest Sulawesi. Cent centralne Sulawesi to jest.
Kecamatan Sirenia. Kecamatan Sirenia.
A Kabupaten mi znajdzie Kecamatan.
Kab Dongala, Dongala, Dongala.
Kurwa, wiem, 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 wiem. To jest Donggala.
Kabupaten Dongala.
Dobra, wierzę ci. Don G...
Nie widzę tu Sireni, ale...
Do... Don Galla.
Tylko to jest całe, od stąd dotąd.
Aha. Dobra, no to gdzieś blisko będziemy. Jezu Chryste!
Essa, mamy to.
Razy trzy! Ale im jebniemy.
Koniec.
<laughs> Widzowie!
dwanaście na pełnej.
Jak ich rozjebaliśmy! Nie, no, no nie!
Ale oddał Kabupaten.
Jak Kabup... Jezu, ja znalazłem Kabupaten, a Przemek to do... Jezus Maria. Lecimy jeszcze jeden. Ja pierdolę, ale współpraca. My to jesteśmy champion. Champion, jak chuj. Co się wydarzyło?
Czempionat, no.
Don Galla.
<laughs>
Ja bym nie wiedział, ale Przemek wie. Ale ja znalazłem info. Dobra, mamy no moving. Co się odjebało?
To jest Panama znowu.
Ż...
E, pierdolę.
Y... Widzo... No to szybko, no Santiago, Panama.
No to klasycznie Santiago, Panama.
Eee, widzowie, zostawcie lajka, suba, bo to jest kurwa hit, co my odjebali teraz. Co my odjebali?
<laughs>
Co my odjebali?
No, Kabupaten oddaje, oddaje. Oj, koledzy.
Oj, koledzy, to chyba będzie szybko, szybki meczyk.
To był Dawid. Siódemka na pierwszej rundzie, no.
Szybki meczyk będzie, ale to dobrze, dobrze. Musimy tutaj, mamy tysiąc sto dziewięć elo, mamy tak. Yy, Bangla...
Bangladesz. No to go Dhaka.
Bangladesz, no. Bangla... Dobra, szybko, bo chłopy mogą nie wiedzieć, trzeba ich puszować.
Gdzie jest Bangladesz tutaj?
Szybkie elo trzeba wbijać. Tutaj widzowie, widzowie.
Sypkie. Tam sam jest Kulna, Kulna sto dziesięć. Tu jest Kulna.
Bangladesz, Bangladesz, ale dobra.
Na północ. To my jesteśmy gdzieś tutaj w ogóle.
Spoko. Nie, spoko. Easy.
A.
No spokojnie, spokojnie.
Ej, trzeba czytać, trzeba czytać najpierw.
Kulna, no. Ale nie, no myślałem, żeby ich pusznąć, wiesz, bo...
Też tak myślałem, no.
Mm.
Że się chłopaki pod wpływem stresu ten.
Sri Lanka...
Znowu Ghana i mamy ładną tą.
Nie, Boże. Ghana. Ghana mamy...
Cent Eastern.
Cern i wschodnia.
Ce- czy Cent to jest miasto?
Eastern Ghana. Wschodnia gdzieś. Cent? Szukać cent?
Właśnie nie wiem, czy Cent to będzie miasto. Ja bym dał po prostu Akrę.
Może nie być, nie? Jeszcze szukam, nie? No ale... To jest no moving, nie? No moving.
Szukam, szukam.
To szukamy...
Cent. Chłopaki dali.
Akrę byś dał? To kliknę, ale jeszcze szukam cent.
No bo ta, ten. Może bardziej.
Może być...
Dobra, Akrę. O panie, Kumasi.
Kumasi. Było cent? Nie, kwas.
A nie ma, jest kwaso.
Dobra, croissant.
A na spokojnie.
Croissant.
Kwaso.
<laughs> Widzowie, co się dzieje? Co się dzieje? Ale mamy moc.
Wow, wow.
A T.
A T kropka T.
Republik Österreich. To jest granica jakaś.
Mulberg. Gdzie masz Republikę Starać? A no masz, lol?
Republik Österreich. No to będzie jakaś granica z czymś.
Mulberg.
Mühlberg. To będzie jakaś granica, kurwa. Imo.
Mühlberg.
Z czymś.
Nie widzę nigdzie Mühlbergu na granicy. Ale to są takie góry dupne.
Ze Szwajcarią granica?
Mühlberg. Teamswork. Ale my jesteśmy w Szwajcarii teraz, kurde. Szwajcarski jest ten coverage.
No szwajcarski, ale jest kropka.
Tam jest znak, tam są miejscowości, ale nie widzę.
Jesteśmy w Szwajcarii na pewno?
Co tam jest napisane?
Jesteś pewny?
Nie, w Austrii jesteśmy.
W Austrii? Dobra.
Ale to jest... Ale Republik Österreich, no to jest gdzieś na granicy, no.
Wiem, no ale gdzie? Mühlberg. Muchlberg.
To chyba nie jest miejscowość w ogóle. Kurwa, tam są miejscowości na tym znaku.
Lud?
Ja nie mogę ryza czytać.
Gdzie, gdzie, gdzie widzisz gości?
Na północ masz znak.
Kurwa, nie wiem. Gdzieś bym tu dał, no. Tu gdzieś bym dał.
Ja bym Innsbruck bardziej dał.
Dobra. Ufam.
Ale może bardziej tu, no.
Dałem już. Przykro mi.
To chuj.
No, granica.
O kurwa, to jest taka granica.
Z Włochami.
<laughs> No bo na północ niby wjeżdżałeś do Österreich faktycznie.
Ale... Kurwa, nie popatrzyłem, no, chujowo. Tu mamy antenkę, mamy tak, słupy, yy, te.
Eee, Chorwacja. To nie jest Chorwacja.
Popatrz, mamy antenkę z dwóch stron, kurwa, mamy. I chuj. Jebane, Chorwacja będzie.
Albańczyk, czekaj, rifty.
No niby takie są rifty pseudo.
Chuj wie, to nie są rifty, nie?
Taki, kurwa, pół rift.
Czarnogóra, no. Dziwne te, te słupki. Bym dał Czarnogórę taki rzecz.
Nie wiem. Hedge. Na Chorwację i na Albanię. No i chuj, Grecja.
Oj, oj, oj.
A też dali Czarnogórę.
A dobra, też, też dali, no.
<laughs>
Na spokojnie.
O Jezu Chryste, Panie, co się dzieje?
Kurde, a my potrzebujemy jeden dobry gest i wypierdalamy z, z planszy.
I rozjebani.
To co to jest?
Rozjeb... Rozjebani.
To jest Bałkany. To jest po grecku tam. Nie, Mars Marsylia jest napisane, nie? Na krzakach Marsylia.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Marsil.
Gdzie ty widzisz krzak? Co?
Kurwa, krzaki na północy są. Żywopłot.
Północy krzaki.
Masz napisane Marsylia.
Krzaki. Gdzie, gdzie?
To nie jest Marsylia. To nie jest Francja.
Aha, tam. Na domku. O kurwa, no nie.
Nie na domku, na żywopłocie.
Jestem kurwa ślepy. A Marce... Mars... Marseille.
Ale kurwa, to nie może być Marsylia chyba, nie? Chociaż tam jest po, po, po francusku na tym, kurwa, budynku.
No gdzieś tu, kurwa, wyżej.
Kurwa, dajmy Marsylię?
Dobra, wyjebane, daję tu.
Dobra, chuj, zobaczymy, co się stanie.
I jolo! Co się stanie? Co się odpierdoli?
Ja bym dał Grecję tak domyślnie, ale chuj.
<laughs> Nie no, Marseille pisze, no kurwa, no nie może być Grecja. Ni chuja.
No to jakiś cosplay Marsylii, nie wiem.
Cosplay. No i chuj Włochy, ale dobra.
Kurwa, no.
Co?
A bliżej jest, wygraliśmy chyba. Nie, kurde.
Nie. Jak kurwa ma...
osiemset.
Było Marsylia jakieś kurwa ten było. Z żarciem. Restauracja Marsylia było. Ja cię pierdolę, nie.
Argentyna? Nie.
Co jest?
Żółte tam Kolumbia?
Nie ma żółtej tablicy.
Nie, tylko jeden ma żółte.
A jakiś ciem, ciemnoskóry jest, a ma Ameryka Południowa. E, Boże, y, R P A? R P A! R P, R P A.
Auto? Nie ma tanki.
R P A.
Dobra, na R P A, no.
R P A, imo, imo, imo R P A.
Chyba, no tak, raczej tak. Takie dupne góry?
Kolega, kolega tutaj, a mamy tutaj e, kolegów e, tych, jak to mówią,
Czekaj, białe.
żółte blachy w R P A.
Ja dał Johannesburg po prostu. Chociaż te góry to tak Kapsztad, kurwa, już tam dałeś.
Dałem. No już dałem, no. Jolo.
Ja tu dam. Chyba. Bo tu są palmy, ja bym dał tu.
Daj, no to daj, no to daj, to daj. Wyjebane. Jolo, rozstrzelimy się, no trudno. Dobrze, dobrze, Przemek, kurwa.
No. Chyba wygramy dzięki temu.
Teme, Przemek!
Tak.
Przemek, Jezu. Boże święty, Przemek, coś ty zrobił.
Mamy to.
Zostawcie, zostawcie lajka, suba, ze mną był Przemek.
Witam, po, żegnam.
Żegnam, witam, ja byłem Rozpierdolony, suba, lajka, komentarz za takie gesy. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Elo, elo.
Cześć, cześć.